Jaka to jest kolejny odcinek z Bounty Plus z quizów. Zaczniemy z Bounty, bo jest trzecia część Squid Game'a. Troszeczkę mam jeszcze podgłośnie. A to jest trzecia część ze Squid Game'a. Więc zobaczymy, jak się pogrąży Squid Game. Ale zobacz. O kurwa. Scena czwórka. Mistrzostwo świata. A, to wiem, co to jest. To jest przeciąganie liny. Jak ktoś przeciągnie do samego końca, to spadnie i odpada. Nie, zginął. O, trzy osoby wygrałeś. O kur... To jest takie pakowane. Kurwa mać, to było creepy. Ale to trzecia część to naprawdę jest wariactwo. Ale nieważne, ale troszeczkę nieważne. Teraz zobaczymy teraz z quizami, czyli 12 trudnych pytań z serii co byś wolał? Bo <laughs> troszeczkę nie było tego i nagram ten odcinek co byś wolał, więc zaczynamy. Co byś wolał? Żyć bez przyjaciół, żyć bez internetu? O kurde. Żyć bez internetu, bo zawsze życie bez internetu to troszeczkę taka za mała perspektywa i dlatego wszystkiemu. Dokładnie, żyć bez internetu to troszeczkę strata. Co byś wolał? Jeść do końca życia psią karmę, czy jeść do końca życia kocią karmę? Dlatego, że nie mam psa, więc dlatego z chęcią kota, bo <laughs> troszeczkę nieobrzydliwa, ale z chęcią kota bym zjadł, bo nie mam psa. W ogóle. Co byś wolał? Nie mieć przyjaciół, nie mieć zwierzątka.
Raczej mieć zwierzątka, bo mam koty, ale raczej chciałabym mieć zwierzątka, więc dlatego. Co byś wolał? Dostać milion złotych, mieć milion przyjaciół. Mieć milion złotych, bo miałam mnóstwo przyjaciół ze znajomych, więc dlatego milion złotych mi się przydadzą. Co byś wolał? Być ładny, ale głupi? Być brzydki, ale mądry. Być ładny, ale głupi. <laughs> Zawsze ja jestem ładna, przyzwyczajona się do mnie, ale nie chciałam być taki głupi, więc dlatego. Co byś wolał? Mieć dobrą ocenę, nie rozumieć? Mieć złą ocenę, ale rozumieć. Dobrą ocenę, rozumieć zawsze. Mieć dobre oceny, takie fajne szóstki, piątki, czwórki. Bardzo fajne. Co byś wolał? Grać całymi dniami gry online, czy całymi dniami gry na dworze? Gry w online, bo na dworze nie mam dworku. Mam tylko zawsze balkony, ale zawsze jest git. Co byś wolał? Być dziewczyną, być chłopakiem? Jestem dziewczyną zawsze od tej mojej strony, więc dlatego dziewczyną. Co byś wolał? Być kotem czy być psem? Być kotem. Nie lubię, troszeczkę średnio lubię psy, ale lubię koty. Koty uwielbiam. Co byś wolał? Być lubiany za to, kim nie jesteś? Być nielubiany, aby być sobą. Być lubiany za to, kim nie jesteś. No naprawdę, to jest trudne pytanie zawsze. <laughs> Co byś wolał? Mieć prawdziwych przyjaciół, ale nie mieć przyjaciół w internecie? Mieć przyjaciół w internecie, ale w rzeczywistości nie. Zawsze mieć prawdziwych przyjaciół, bo ja zawsze prawdziwych przyjaciół poznaję w biedzie. Bardzo. Więc dlatego to. Co byś wolał? Mieć siostrę czy mieć brata? Zawsze uwielbiam siostrę, więc dlatego siostrę biorę. Brata tak średnio, bo brat cały czas tak na mnie wyzywa. Co byś wolał? Dostać nowy telefon, dostać zwierzątka. Dostać nowy telefon. Zawsze nowy telefon chcę zdobyć, bo mam popsuty teraz dzisiaj ten nowy telefon. Czekam na kolejny, na nowy telefon, żeby nie mieć takiego fajnego telefonu niż ja. To tyle z tego, co nagrałam. Kolejny odcinek będzie chyba za tydzień, bo tutaj nagrywam odcinki co tygodniowo, więc w sobotę i niedzielę będą odcinki, drugi kanał, bo na główny jeszcze nie wiem, czy będę wracać, ale zobaczymy, także jo, jo, ale to 5 minut.